To ty się witaj.
Co ma się witać? Znowu drzwi mi ktoś nie zamknął. Co za normalnie się dzieje tutaj się...
Co ty byłeś?
Yo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, zapraszam was do Garry`s Moda i ze mną Purpose i Lajter.
Hello.
Cześć!
E, I generalnie jesteśmy na rosyjskim serwerze i będzie <laughs> śmiesznie będzie, bo
No niech będzie.
Dzingis albo Purpos, jestem niewinny, zabijcie Dzingisa albo Purposa.
ja jestem niewinny też, więc zabijcie Dzingisa.
Nie.
Albo Lajtera.
Ja jestem, ja jestem niewinny.
Nie! A kto ma... A masz pistolet, Purpos?
Nie.
To,
A ja mam komputer, zapraszam was do recepcji.
to kto ma pistolet, jak ja też nie mam pistoletu?
Ja też nie mam.
To jesteś, to jesteś winny.
No to, no to ja nie wiem.
Wiecie co, oszukujecie mnie jak zawsze, a później wyjdzie.
Nie, serio. Ktoś, ktoś z was jest winny, ja nie widzę.
Nie gadam z wami.
Ja jestem kyp...
Kto to, kto to, kto to biega tutaj przy tym zielonym samochodzie, bo nie widzę.
To jest Purpos!
Kyrcia...
To jest Purpos, on nie...
Kurtyzana, ty jesteś kurtyzanka. <laughs> Ściągaj spodnie, będę brał cię w aucie.
<laughs>
<laughs>
A ty, dobra, czy ty jesteś mordercą?
Ej, dobra. Ej.
Nie, ja jestem niewinny, naprawdę.
No to Lajter jest mordercą.
Naprawdę, naprawdę.
Nieprawda!
Co ty masz w ręku?
Nie, nie jest... What the fuck?
Latarkę.
Nie kłam? A nie, latarkę, myślałem, że nóż.
Hmm.
Gdzie, gdzie wy jesteście? Ja nie mogę, ja jestem gdzieś w jakimś pomieszczeniu jakimś bardzo nisko.
No właśnie nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra.
To szuk...
Chwila.
Chodź Purpos tędy, ty pójdziemy tędy za domek, chodź, tam nas nikt nie będzie widział i, i, i wykorzystam cię.
O, jestem na dworze. O, widzę was. Ej, czy ktoś z was jest mordercą? Jest, widzę was, za wami jestem.
Uważaj, on jest mordercą!
Nieprawda, ja nie mam w ogóle broni.
To o co tu chodzi? To kto ma broń?
No kto ma broń właśnie?
To co, nikt nie jest mordercą?
Nie.
Hmm. No to bez sensu totalnie.
No jakieś to w ogóle dziwne jest. O patrz, widzisz, skrzynką chciał cię zabić.
O nie! I co?
A!
I co? Mówiłem ci.
<laughs> Chodź do tosoczka!
Ale
E,
No chodź do tatusia!
nie ma...
nie no!
<laughs>
Ale nie miałeś broni, Dzingis?
Miał.
Miałem, ale nie mogłem
No
<laughs>
strzelić.
dlaczego nie mówiłeś?
No bo każdy tutaj przecież o to chodzi.
Że szukujemy się nawzajem, no.
No nie... O to chodzi, żeby być głupim i nie zaufać własnemu synowi, tak?
<laughs>
Ej, no co ty, ja ciebie nie wyzywam, że masz rude
No właśnie.
Ja nie wyzywam, mówię jaki jesteś, nie wierzysz mi.
włosy. No, i ci włosy do środka rosną, ci mózg uszami wypychają.
On...
Aha, tak, jasne, już.
I masz wszy na pępku.
No, też.
Dobra, jestem niewinny i nie mam żadnej broni.
Aha, już się...
Ja też jestem niewinny.
Tak, jasne, a ja jestem kurde mordercą.
No to lajter jest mordercą na sto procent.
Dobra, już wszystko wiemy. Gdzie, gdzie jestem?
A y, Dzingis, jaki masz nick?
Yy, na pewno nie kurtyzanka. <laughs>
No to powiedz, jaki masz, no.
Jak to on mam wyjść?
Ja się chowam na wieży przed wami, bo zaraz chcecie zabić.
Ej! No ty, no zamknęli mnie gdzieś.
Ja też jestem w jakimś labiryncie.
Może to?
Ha, jesteście tam, gdzie ja byłem.
Akces, jest, otwiera się. Wyszedłem na placu zabaw. Kto ty jesteś?
Aaaa, ktoś mnie goni!
Hm. Od ojca uciekasz, dobra.
Holy shit, tutaj woda zaczęła mi rosnąć.
No idź sobie. To dobrze, że uciekasz. Myślisz, że ja pobiegnę za tobą, ty się schowasz za rogiem i wsadzisz tasaka w plecy.
No właśnie ty...
Ale ja mam basen, tra la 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 la, pływam sobie w wodzie, hopsa, hopsa, sa.
Nie. Ja zacząłbyś gejem.
Dzingis, czy
Ile zrobimy długości?
Dzingis, masz pistolet?
czy ja ci, czy ja, czy ja ci mogę zaufać? Powiedz mi, Dzingis.
No jasne, że tak.
Ale naprawdę? Jak
No tak, przecież pływam sobie w basenie. Myślisz, jakbym miał coś innego, to bym nie gonił teraz za tobą? Teraz do wody w wodzie. O!
Tak!
<laughs>
Tak właśnie! Jakbyś miał coś innego, to byś gonił za mną. Znaczy nie gonił. I co? I co?
Przecież nie goniłem za tobą.
Ale truposz leży w basenie. Czemu mnie zabiłeś?
Pływam sobie.
Pomogę.
I po co?
No bo to śmiesznie będzie.
O, jestem niewinny i mam pistolet.
Kurde, jakby myślisz, że jakbym miał coś innego, to bym cię kurde, nie wiem, nie, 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 zabił cię?
Jestem niewinny i mam pistolet.
No dobra, dobra.
Jestem niewinny i nie mam nic, bo ciężko mi nie mieć.
Jakąś dziwną drabinę miałem tutaj.
Ty, ale ja tu nie mogę... O, dobra.
A patrzcie, drabinę sobie przewrócę.
Piszę. Richland Townhouse, Leasing Information, H T T P W W W kropka fairbiz kropka com.
Ej, no co, no, no co? Nie mogę z tej drabiny zejść teraz, ale jazda!
Nie zabijaj mnie!
O, zlazłem, dobra.
Czemu nie chcesz zabić?
Przewróć tą drabinę, no. A czekajcie, zobaczcie, hej.
Co to jest?
<laughs> Zobaczcie, gdzie ja jestem! <laughs>
Coś?
Lajter jest mordercą.
Nie, ja nie jestem mordercą.
No, lajter, traf mnie, no.
Eee.
No zobacz, widzicie, gdzie ja w ogóle jestem?
No cholera.
<laughs>
To jest nie...
Kto był mordercą?
No lajter.
A to, lajter morderca.
Nie, nie powinienem strzelać, no.
Ja byłem na drabinie.
To się nie robi.
Na drabinie, a ta drabina stoi w ogóle.
O,
Dobra.
E, no.
jestem mordercą.
Purpos jest mordercą.
Dobra, dobra, zabijamy go.
Jestem mordercą.
Ja jestem niewinna.
Dobra, ciebie też zabijamy.
Ale ja jestem wysoko, ja stąd nie zejdę. O, ktoś jest na dachu, to jest na dachu.
Ja jestem na dachu.
Dzwoń, Z W.
To na, to na pewno nie Purpos.
Jak stąd zejść?
O, telefon wydzwania jak zwykle.
Wiesz, jak stąd zejść?
No, drabina jest z boku, tutaj.
Dobra, jest. Musiałem mieć telefon pod ręką, żeby nikt nie dzwonił więcej.
A była przynajmniej, nie ma.
Dobra, ktoś z was jest mordercą. Ten na... Ktoś tu się zablokował na tym, to jest pewnie Dzingis.
Nie, ja sobie idę popływać znowu. Jestem przy basenie, jakby mnie ktoś szukał.
Purpos do ciebie idzie, Purpos do ciebie idzie, Purpos do ciebie idzie.
Dzingis jest, Dzingis, Dzingis jest mordercą, mówię wam.
Purpos do ciebie idzie, Purpos do ciebie idzie, Purpos do ciebie idzie do basenu, Purpos do ciebie idzie do basenu.
No na pewno. Purpos, umyj nogi.
Dobra.
<laughs>
Ale weź.
No co weź, boisz się?
A, w dwa ognie mnie teraz wzięliście. Który jest mordercą, przyznać się?
Żaden, ja nie jestem, no. Bilaj
Ja też nie jestem. Zostaw mnie, Purpos!
No tak, jasne. Weź.
Zostaw mnie, nie zabijaj.
Weź. Ty, to jest z Half-Life'a koleś.
No, ktoś z was jest mordercą.
Znaczy, znaczy to jest w zasadzie Jezus, ale ze zbroją z Half-Life'a.
Lajter, chodź, chodź na, chodź na huśtawkę.
Ktoś z was jest mordercą. Nie, ja nie pójdę, bo mnie znowu zabijecie, nie.
Chodź na huśtawkę.
Ja nie jestem mordercą, więc ja nie dam się zabić.
No to przecież Dzingis jest, nie słyszysz, chodź na
No
No dlaczego
huśtawkę.
dlatego ja, dlatego ja nie mam broni, więc ja go nie zabiję.
ja?
O, znalazłem kasę.
Dlatego po co mam przychodzić, skoro nie mam broni?
Dobra, będę was z góry obserwował. <gasps> Mam coś, walizkę znalazłem.
Purpos albo dzingis, zamiast zabić tego drugiego, to wy się będziecie bawić teraz, tak?
Ale o co ci chodzi?
No bo chodzicie obok siebie i ktoś was jest mordercą.
Gdzie obok siebie? Ja jestem tylko na tym. Na ślizgawce.
Halo.
Dobra, wiecie co, bo jest y, uno problemo.
To jest.
A?
Jakie?
To ja mogę wam się przyznać, że ja naprawdę jestem mordercą.
Ja wiem o tym!
Tylko y, zabijcie mnie jak najszybciej, bo y, straciłem nóż i go nie mam. <laughs> Gdzieś go rzuciłem i zniknął.
Rzucałeś nożem w nas?
Nie, niechcący rzuciłem nożem, bo tutaj strasznie ciężko się...
No to lajter, wyjmuj giwerę i strzelaj.
Ja nie mam giwery!
No jak nie masz giwery?
Ty masz giwerę, kłam.
No chyba cię pogrzało w ogóle.
Dobra, chodź tu, bo ja naprawdę nie mam noża.
O, tu łazi, zobacz. No zabij go.
Weź, zabijcie mnie.
Ja nie mam giwery! Ty masz giwerę!
No dlaczego?
No Boże, bo ty masz...
No to dobra. Ja tu.
Dlaczego ty... To on jest tam za tobą!
Ja nie ma, ja nie mam celownika.
Dzingis, ja, tu, ten, ten, tu, ja!
No Boże! Mam!
Widzę, nie. Czekaj, czekaj. O.
No, dziękuję. Ech, co za dzingis.
No ale jak mam... Jak tu się strzela bez celownika, no?
No jest celownik, no co ty gadasz.
Nie widzę.
To idź do lekarza od oczu. <laughs> O, jestem mordercą.
O.
Mhm.
Dobra, bez jestem gotowy.
No, dobra, znowu...
Czyżbym...
Znowu jestem niewinny.
Jestem niewinny i teraz się przyznaję, że mam broń.
Znalazłem dziecko w piekarniku. Znowu jestem niewinny.
A jaki masz nick, dzingis? Czy jesteś żółty czy zielony?
Yy, ró, ró, różowa landrynka.
On nie... Czerwony ma bro... miał broń chyba. Ej, ktoś jest... Ej, ten... Ktoś jest z nami. O, jest zielony, jest ten, no, ten czerwony, strzelaj, strzelaj do niego!
Nie mogę wyciągnąć broni, bo to jest do dupy tutaj jest.
To tutaj jeszcze jeden, chodź tu. Du, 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 du.
Pod shiftem biegasz szybciej, wiesz?
Wiem właśnie, trzymam.
On. On.
Du, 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 du.
On biegł. Czy.
Du, du, du. O, zabił mnie.
<laughs> Ja już wiedziałem...
A kto to w ogóle do nas dołączył? Co on tu robi? Weź go wyrzuć.
Ja już wiedziałem, że, że Dzingis jest mordercą, bo powiedział, że ma broń, a ja miałem broń, więc już musiał ściemniać.
No, no.
<laughs>
Ale to takie podpowiedzi, takie malutkie.
Coś zrobiłem.
O, jestem mordercą.
Co zrobiłeś?
Coś zrobiłem i wywaliło mnie z serwera.
No jak to?
Naprawdę?
Nie, sorry, nie umiem rosyjskiego i kliknąłem coś i mnie wywaliło. Może ktoś się z was...
Uszą!
Może się was coś zrobić na chwilę off online?
Nie.
Już ja jestem online.
Dobra, dochodzę.
Ja zostaję na dachu, tutaj mi nikt tu nic nie zrobi.
Już nie mogę zrobić offline. Nie ma... O, ba, rób się o, offline.
Tu mnie nikt nie znajdzie.
Rób się offline.
Już się robię offline. Jestem offline.
Tu mnie nikt nie znajdzie. A ja mogę chodzić po masztach, anteną. Ła! Co to było?
Po, powiem, powiem wam coś po tym, po odcinku, okej?
Nie.
Tylko to po odcinku.
Nie.
Ale to jest trochę do, do kitu, bo naprawdę ciężko się wyciąga broń.
Bo inaczej nie...
Ja nie wiem, jak ci mam wyciągnąć broń.
A tylko trzeba wyciągnąć wcześniej.
No ale no.
Tam na dole na piasku biega. Halo?
Pa, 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 pa.
To po piaskownicy. O, czekaj, ktoś mi tutaj łazi w ogóle. Szymon wrócił. Co ty szukasz?
Nie ma.
Szczęścia! <laughs>
Szczęście w miłości albo w kartach.
Zostaw te moje rzeczy i zamykaj drzwi, do widzenia. No.
A już wiem, jak się wyciąga broń.
A ja nie zejdę z tego dachu, tu nikt nie zrobi.
Masz broń, Purpos, powiadasz. Czyli Purpos jest ten dobry, czy ten zły?
Nie wiem dlaczego. Ale zależy, masz białą broń czy
No to oto jest pytanie.
Purpos, po, poka, pokaż co masz, bo ja, pokaż co masz, bo ja nie widzę i ci powiem.
palną? Kto tam jest w domu? Widzę go.
Ja ci nie będę pokazywał, co ja mam, bo wiesz, to nieładnie.
Ale a nie, nie wydam.
Ale czy na ten dach da się w ogóle wejść?
Nie wydam, okej. Nie wiem, czy się da. Tak, da się, jest, jest gdzieś pomieszczenie. Ja tylko nie wiem właśnie, jest jedno, jest jakieś pomieszczenie jedno, w którym da się wejść, nie?
Tu była ten.
Jest po prostu takie wejście, nie? No, w takim pomieszczeniu jedno jest pomieszczenie, w tym jest pomieszczenie z...
Ale ty wiesz, jak ty opowiadasz?
Tak. I chyba w tym właśnie.
Jak głuchociemny.
Chyba w tym nawet.
O!
<laughs> No.
No. Nie było jak zwiać.
Co to już?
Tak, tak się zastanawiałem, nie?
No.
Czy, co się stanie, jak zbierzesz pięć tych części mordercą?
E, nic. Zupełnie nic.
Serio?
Nie dostaniesz pistoletu.
Zostaniesz, zostaniesz hitmanem.
<laughs>
Narwo z nami gra. Ciekawe, kto to Narwo.
Wyrzuć go. Wyrzuć!
No.
Brzmi jak Merwo.
No, Marwo.
A możliwe, że niedługo będę z Merwo nagrywał.
What the fuck i co to jest?
Co to za merwo? Nie wiem, o czym mówisz.
L coś. What the fuck?
Wow, koleś ma... Co tu się kurna dzieje?
Kto to?
To ma tą spluwę.
E, ja nie wiem, ale tutaj koleś biega z piłą mechaniczną.
A kto to jest y, ten Merwo, Marwo? Nie rozumiem.
Merwo to taki youtuber. Bardzo fajny, bardzo, bardzo sympatyczny, bardzo
A.
<coughs> Spoko.
fajny youtuber.
Mm.
Goni mnie koleś z piłą motorową.
No właśnie widzę. <laughs> Chodź, podam ci rękę, Purpos. Podam ci rękę, podam ci...
To pewnie dzingis.
Ho, ho, ho. To to dzięki taki nie... O cholera, jak on wysoko skacze.
Tak, to, tak oczywiście, na pewno ja.
Padłem! A!
No dobra.
A!
Mhm. Nie mogę szybciej biegać!
<laughs> A, to dzingis jest piłą. Dzingis głupek, nie załapie mnie, nie złapie. <laughs> Poddał się.
Żebyś też ty wiedział, kogo ty od głupków wyzywasz, ty.
Poddał się, poddał się. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Chowam się.
Ha!
Wygram, wygram.
Wiesz, jak ten się tryb nazywa, Purpos?
Wygram!
Jak?
Hardcore Murder.
<laughs>
Kliknij sobie tam i tam, kliknij sobie tab i tam widzisz.
No tak, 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 no wchodziłem w ten tryb, więc gdzieś tam kojarzę.
Hardcore Murder.
A ja wygram teraz.
Dobra, po...
No dobrze, tylko że y, generalnie to tak...
To tak.
<laughs> Ale się skitrałem! <laughs> Tylko że musimy odczekać minutę do końca, bo to...
O!
Cześć, Purpos. <laughs> To ty?
To ja! Tak.
To, czyli jednak nie byłeś tym głupkiem z piłą.
No nie byłem, no widzisz, nie byłem głupkiem, jak jakieś dziwne, nie?
Po, a, po, podobnie wyglądaliście.
To ten Narwo musi być głupkiem z piłą.
Mhm.
No.
Dobrze, ty, ty lustra w domu nie masz, Kasper. Musisz zacząć częściej używać.
A wiecie, jak ja się skitrałem tak, że gość mnie chyba jednakowoż nie znajdzie.
Um, um.
A gdzie jesteś?
Yy, wlazłem na półkę w szafie. <laughs>
W którym domu?
Jakże, jakżeś się tak powyginał?
Nie mam pojęcia w sumie.
A ja teraz na drabinie będę.
Kolejna osoba weszła chyba.
Tak.
Cześć. <laughs>
Uuuu. Kasper, zobacz, gdzie jestem.
Wbijaj do
Eh. Posuń się, no.
Ktoś na dole biega z piłą mechaniczną. Ja spadam stąd.
Posuń się!
dwadzieścia sekund.
Ty to jesteś w ogóle w suficie w tym momencie <laughs> schowany.
Ja chcę wyjść. Ej.
Widziałem go, bieg, bieg do was, bieg.
Nad tobą coś jest i to można chyba tworzyć.
Biegł do was. O, biegnie, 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 biegnie.
Nie widzisz takiej, takiego, takiej półki drewnianej?
O, o nie, no, na pile mechanicznej się nie... O, nie można używać piły na drabinie.
Weź walnij E na to.
I tak wygracie.
Na co?
No, na to, to była taka półka drewniana. Nie?
Eee,
Nie można. No i co? I przegrał Narwo.
wygr... No, on chyba przegrał, no.
Ja nie wiem, co tu jest napisane, bo ja
Słaby był.
No w ogóle dźwięku nie ma, to ja...
to nie... Ja nie poniemaję po
To w ogóle ta gra bez dźwięku to jest do, do dupy, no.
Ale nie, tutaj nie ma muzyki, więc możesz sobie zgłosić.
Nie ma muzyki tutaj. Dobra, tu jest dalej Hardcore Murder? Nie, to jest...
Dobra, tak jest dalej Hardcore Murder i znowu ja jestem mordercą.
Zaraz. To było volume.
Jak zwykle, ja zawsze jestem mordercą.
Ale to nie, to jest Hardcore Murder?
Wo... Wolu...
Nie, to już jest zwykły.
Volume zero kropka trzy. O. Znów gra. Dobra, jestem. Aha, fajnie. Ale odgłosy chodzą.
Idę się skitrać, bo to była dobra miejscowa w ogóle na kitranie.
To jest, to jest jasno-niebieski. To jest dalej Hardcore Murder? Serio?
Nie, to jest, znaczy no to jest...
Kto strzela? Kto strzela?
Kto strzela?
No ktoś strzelał.
Nie strzelajcie do mnie.
Co jest? Co to jest?
Puk, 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 puk.
Co jest seledynowym?
Ja jestem Seledynowym.
Kto biega na dole taki zielony?
No ja!
Aha, to jesteś mordercą. Kto strzela?
Nie wiem właśnie. Ja, ja jestem mordercą, tak.
Hmm.
Jesteś mordercą?
Tak.
Trzeba wyjść na powietrze, żeby znaleźć jakiś...
To pokaż, pokaż piłę.
Pokaż mi...
Nie.
Po, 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 pokaż broń.
Pokaż noża.
Nie mam broni. Ło, ktoś do mnie na fejsie pisze.
O, jak fajnie.
Odpisz pod kamerę. Zastopujcie filmik.
<laughs>
<laughs>
Czekajcie, co, co tu się...
To, to jest seledynowy, serio się pytam.
No ja jestem Seledynowy!
Ale nie ma dwóch seledynowych? Twoje pierwsze litery.
Yy, H E.
O, cześć!
No siema.
<laughs> Nie, nie jestem.
Jesteś mordercą?
Szukam...
Dobra, ja się kitram.
Przyznaj się.
Szukam części. Ale to nie jest Hardcore Murder chyba, czy to jest...
No to co? No to nieważne, no.
A to można znaleźć części ten. Dobra, <laughs> nieważne.
Kitramy się?
A ja chciałbym znaleźć ten, wejście na ten, na... Dzięki. Ja chciałbym znaleźć... Serio, fajnie byłoby znaleźć wejście na dach, ale myślę, że tamten pokój z wejściem na dach jest po prostu zamknięty.
Zabiłeś?
Tak, zabił mnie.
Zabiłeś Lajtera?
No.
Czemu?
Prawda, zabił mnie. No bo jest zły. Strzeż się koloru seledynowego. To nie ten seledynowy! Podnieś tą broń!
A.
Cofnij się! Dobra, stój w miejscu teraz.
Nic nie widzę, widzę ciemność.
Dobra, po, spokojnie. On poszedł do innego pokoju. Po prostu stój w miejscu i, i czekaj, aż się będzie nie miał ciemności.
Cyk, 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 cyk.
Dlaczego, dlaczego siedmiu seledynowych jest?
Okej, już. I teraz musisz podnieść broń, władować ją. I teraz musisz szukać seledynowego.
Ale no, albo on cię znajdzie. Tylko wiesz, on biega szybko.
Hmm, gdzie ty jesteś?
Ja tu celownika nie widzę.
Gdzie on jest, no?
No. Widziałeś go, Dzingis?
<laughs>
Staraj się w miarę środek celować.
A! No nie, oberwałeś pierwszy!
Oj.
Nie, nie oberwałem.
Nie oberwał.
No jak krew poleciała.
No to w ciebie.
Nieprawda. Oszukuję ta gra. Nie chcę jej.
No, ja, ja, ja chciałbym sobie zagrać w końcu jakąś bronią.
Nie lubię. Nie chcę.
Ech.
Dobra, jestem mordercą znowu.
Słabo.
Ostatnia runda.
Ej, czemu wy też nie ściemniacie, kim jesteście, no? Bo...
No bo ja zawsze jestem, ja zawsze jestem niewinnym i to nuda taka gra, jestem niewinnym ciągle, no.
No ja cały czas ściemniam na okrągło.
Wy sobie fajnie latacie z bronią i z nożami, a ja muszę łazić po tych domkach.
No dobrze, ale jak ty miałeś ostatnio bronię, to, to wszystko było ok.
A no wiesz, no to jest taka, ja muszę, ja muszę łazić jak idiota i potem taki Purpos zabija, bo szukam i staram, staram być friendly.
Ty zawsze musisz to pod siebie brać. A, musisz. No nie mam...
O, kolejny teraz i teraz ten mnie zabije.
Uwaga, teraz wam powiem
Ja się skitram.
No ja pierniczę, no już chciałem się strzelać, wiedziałem, że to ty i wiedziałem, że jesteś mordercą.
prawdę, nie mam nic.
Ah.
Ale szybko wyciągnąłem nóż.
<laughs> No.
Skurkowaniec, no.
A więc tak. Tu zabijesz jednego sobie. A nie, to ty jesteś. <laughs>
Hm.
Co to jest?
O co chodzi, że mam taką... Taką, taką, taką... Czyli czy ty szukasz broni? Czy ty szukasz broni, mój drogi kolego, przyjacielu, ojczymie? Czy, czy ty jest?
Ojczymie?
Oj, ojczym, sorry.
No właśnie, dlaczego ty do niego mówisz ojczymie?
Ty, ty jakiś jesteś naprawdę dzisiaj chory na umyśle?
To tak... Nie. <laughs> Ej, za, chyba wiem, znam to, widzę, widzę, <laughs> widzę ten pokój z tym wiesz czym.
To już ci się popsuło już tak ledwo sprawnym mózgu?
Chyba. Widzę? Nie, to nie ten pokój z tym.
Nie mam nic.
Jak tu można wejść na dach?
Jak można zdobyć broń? Chociaż noża.
Trzeba, szuk Trzeba szukać po domku.
Biegam, szukam, pędzę.
Nie za bardzo, to źle szukasz, Oli. Źle szukasz, no.
Źle szukam, no.
No, najwyraźniej.
Gdzie ty jesteś, Purpos?
Muzykę ci dodaję. Ja już nie żyję dawno!
Czego on cię zabił?
Lajter mnie zabił.
Cześć.
To lajter. O, no, no jak ja nic nie miałem, no.
<laughs> A, jest fajnie się gra.
Bardzo śmieszne.
Ja miałem pistoleta, tylko że tego.
Dobra.
Bardzo śmieszne.
No, ale dobra, ostatnie, ostatnie, nie?
Ostatnia rundka.
O, bo teraz była jakaś broń. Może nie tasak, lol.
No, miałeś broń, to już happy people z ciebie?
No dobra.
No tylko raz miałem.
Było się wody z kibla napić.
Pierwszy raz nie jestem mordercą.
Bardzo ładnie, Purpos, bardzo ładnie. Jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tego twojego, jak bardzo się ładnie przygotowujesz do życia.
Wy, malczyk.
Jestem na dachu!
A ja jestem gdzie ja się, w jaki sposób się tu pojawiłem na tym?
Szypek na dach.
O, widzę ciebie, lajter, cześć.
Kto to strzelał?
Wy we dwóch jesteście na dachu.
Kto strzelał?
To jest na dachu. Ja strzelałem. Ty jesteś na dachu, Purpos? Czy strzelam?
Nie. To nie ja.
Byliście we dwóch.
Nie, ja nie byłem na dachu.
Jest tutaj jeden na dachu.
No to Narwo jest.
Nar jak myślicie, czy Narwo jest mordercą?
O, stoi na rogu.
No na to wychodzi.
A ja mam w nosie, czy on jest kimkolwiek.
Czy, czy to Dzingis? Czy to Purpos znowu?
Ja sobie pójdę. O, nieczynna.
Kto jest?
O luju, jestem na strychu!
E, uciekaj, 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 uciekaj. Nie
Nie
Jestem na
gadam.
jestem.
Goni mnie!
strychu!
On mnie znowu goni!
Mhm. Goni mnie.
Aha, czyli to Dzingis jest.
<laughs>
Ej, w ogóle śmieszne jest to. Wiecie, gdzie jest wejście? Purpos?
Gdzie, na co?
Jak to otworzyć? Ej, to nie da się tego otworzyć, tak szczerze wam powiem. Oglądasz mnie, Purpos? To nie żyje, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, to jest...
Widziałem.
Jak strzelam, to to się podnosi, widzisz?
No, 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 widziałem.
Pewnie jak się ma tutaj łom, to można to rozwalić. A to jest to takie śmieszne wentylatory na pokoje. O luju, to jest ten pokój.
Złaź z tego dachu!
<laughs> O, o.
Przepraszam, że ktoś tam do mnie na, na fejsie pisze, no ale tak, no.
Patrz, co znalazłem!
Co znalazłeś?
Co to jest?
Co to jest, ty?
To jest? Jestem w tym zamkniętym pokoju czarnym. Dzingis, chodź. Chwila. Latarka, dobra. Dzingis, chodź do tego zamkniętego pokoju.
Nie.
Chodź, dawaj, no. To jest... Czekam przy nim, w drzwiach, no. Dajesz.
Nie.
No szukaj, no. Ja nie, nie mogę ci zabić przez te szyby chyba.
Nie.
Nie mogę, no one są kuloodporne.
<laughs> Chyba nie.
Ale serio? A nie, nie, one są, bo jakby były, to by było bardziej potrzaskane, ja tak bym mógł przejść.
No co to było?
Dobra, co, co to jest za kulka? What the fuck is that?
What the fuck?
What the fuck?
<laughs>
Ej, zniknęła mi broń!
Ej.
Spaliło ci broń.
Zamknęło mnie.
Ej, zniknęła mi broń!
Halo!
No, Dzingis jest zamknięty.
Halo, zamknęło mnie!
<laughs> W celi.
Czym go zabiję? Czym go zabiję?
Czymkolwiek, no. Bo...
Otwieraj!
Może kulką? Access, no. Open the fucking door. I co? Są kuloodporne!
To. O nie, jednak nie.
A nie.
No wypuść mnie!
Gdzie ty jesteś?
On jest gdzieś w piwnicy w jakiejś tej, w, w no, w więzieniu.
Ja nie mam broni, ja muszę go kulką zabić.
Wypuść mnie!
Masakra. O!
Nie mogę stąd wyjść.
Było cię słychać.
Jestem blisko?
Jesteś blisko.
Teraz w którą stronę?
Nie mam pojęcia.
Pewno w prawo.
O, zepsułem kamerę.
No widzę właśnie.
O! Jesteś blisko.
No gdzieś to tutaj jest.
Hannibal czeka na ciebie.
<laughs> Jaki głos.
Ale gdzie ty jesteś?
<laughs> Tutaj, kuku, kukuryku.
To nie Forest. Gdzie?
Tu.
Hannibal, a nie kanibal. Hannibal Lecter. Milczenie owiec.
On jeszcze robi...
No.
To w komedii było znowu.
Tutaj. Wejdź na dół, a ty jesteś piętro wyżej.
Ja jestem zamknięty! Wejdź
On jest
Jesteś...
zejdź na dół!
zamknięty w więzieniu.
Od trzech minut mówię, że już nie, nie mogę stąd wyjść.
Dobra, widzę cię. Dobra, no, no one cares. Cześć.
Otwieraj. Cześć, siemano. No i co?
Cześć, Dzingis. <laughs> Jako że nie mam broni, a ta kulka może być ciekawa.
No i co? No.
Umieraj.
<laughs>
Ja też nie mam już tasaka. Dlaczego nie mam tasaka?
Zamknięty
Nie mam broni!
<laughs> Umieraj!
Sam umieraj!
O.
A!
Dostałeś cokolwiek obrażeń?
No, chyba nie wiem.
<laughs> Chyba nie wiesz.
Chyba nie wiem.
A masz!
Ej, bo się biłem. Gdzie mój tasak?
<laughs>
Ale żeśmy się zamknęli?
No, nie masz tasaka, he?
Ups. Nie miałem.
Dobra, dzięki serdecznie za oglądanie.
Kur... Ej!
<laughs>
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się!
I pamiętajcie.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Na razie!
No yo, hejka!